Ile kosztuje najtańsze, a ile najdroższe Audi A pięć? Sprawdźmy. Zatem wybieramy nowe Audi A pięć w nadwoziu limuzyn, ponieważ jest najtańsze. I tak prezentuje się najbardziej podstawowe Audi A pięć w obecnej ofercie Audi. A środek wygląda tak. Pod maską dwulitrowy, czterocylindrowy silnik benzynowy generujący sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Przyspieszenie od zera do stu to dziewięć i osiem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna dwieście szesnaście na godzinę. I oczywiście napęd na przednią oś. I cena za takie najbardziej podstawowe Audi A pięć to sto osiemdziesiąt siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt złotych. A żeby uzyskać najdroższą Audi A pięć, wybieramy nowe Audi A pięć Avant i Hybrid. W podstawie prezentuje się w następujący sposób, ale dodajmy parę dodatków. Silnik e-Hybrid Quattro dwieście siedemdziesiąt K W S-Tronic, pakiet promocyjny Comfort, pakiet promocyjny Technology i Edition jeden Magnesium Grey. Z pakietów technologicznych dodajemy pakiet Tech Pro, lakier to żółty Vegas Uni za dwadzieścia cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt, dwudziestocalowe obręcze kół ze stopu metali lekkich Audi Sport oczywiście, prezentujące się w ten sposób. Pakiet Interior S z siedzeniami sportowymi plus, skóra w kolorze czarnym, kolorowe szwy Audi Exclusive. Kierownica sportowa za czterdzieści pięć tysięcy złotych. Hak holowniczy dodajemy oczywiście. Komfortowa klimatyzacja postojowa. osiemnastocalowe zaciski w kolorze czerwonym. Pakiet przeglądów serwisowych Audi dwa przeglądy i dwa wymiany oleju. dziewiętnastocalowe koła na zimę. Panoramiczny dach szklany. Rolety przeciwsłoneczne manualne. Wentylacja przednich siedzeń. Pakiet oświetlenia Ambient Pro. I tak właśnie prezentuje się chyba najdroższe Audi A pięć w obecnym konfiguratorze. W takim ładnym żółtym kolorze. Pod maską czterocylindrowy silnik benzynowy o mocy trzystu sześćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Przyspieszenie od zera do stu to pięć i jedna dziesiąta sekundy, a prędkość maksymalna dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Napęd oczywiście na wszystkie koła, czyli quattro i siedmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów. Cena za takie Audi to czterysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. I jeszcze środeczek w następujący sposób się prezentuje. Dajcie znać, co sądzicie o tej Audi A pięć, czy jest warta swojej ceny i jakie samochody skonfigurować w następnych filmach.